And I think to myself, what a wonderful world.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lilianne Solis, ja was witam w kolejnym odcineczku z gry Star Stable Online. Dzisiaj będziemy robili quesciki od Marleya, dlatego jesteśmy już tutaj blisko obok, mm, obok, tak, jesteśmy blisko obok, ale jesteśmy na razie jeszcze na farmie Steve'a. I zobaczmy, co Marley i mam nam tutaj do powiedzenia. <clears throat> e, obstawiam nowy wyścig. E, co tam, Assis? Chcesz spróbować sił w Barrel Racing? Obawiam się, że jest pewien problem, nieczęsto jestem zajęty, ale dzisiaj mam ręce pełne roboty. Bo widzisz, dzisiaj jest piętnasta rocznica śmierci tatki. Rennie Bob Summers, tak się nazywał. Był najlepszym rolnikiem na Jorviku. W życiu nie widziałem, żeby ktoś tak szybko obrabiał ziemię. Mieliście okazję się poznać? Pewnie tak, bo trudno było go przegapić. Miał brązowe włosy i nosił koszulę w kratkę, czerwone buty i ogrodniczki. Wygląda jak twój klon, ale to nieistotne. E, piętnaście lat temu nie było mnie w Jorviku. Na pewno? Hmm, wierzę ci na słowo. Bo wydaje mi się, jakbyśmy mieli cię na Jorviku od zawsze. W końcu tak dobrze znasz tę wyspę. A może to nie ty, tylko jakaś inna Astrid? Kto wie? Skoro już wiesz wszystko o tym wielkim człowieku, mogę ci wyjaśnić, dlaczego dzisiaj jestem tak bardzo zajęty. To, to, to nie jest logiczne, że on idzie na jakiś tam grób, nie? Okej? Razem z rodzeństwem organizujemy uroczystość upamiętniającą naszego ojca. To będzie coś wspaniałego. Zobaczysz. Właściwie to możesz chcesz nam pomóc? Im więcej, tym weselej. Astrid, pomyśl o moim tacie. Ronnie Bob Summers, najwspanialszy rolnik w historii. Będzie ci wdzięczny za pomoc, ale spoko, nie naciskam. Nie no dobra, pomożemy. Chociaż myślałam, że to sam wyścig będzie. Pomyśl o tym, dobra? Nigdzie stąd nie ruszam. Jeśli nie pomożesz, to przecież wcale nie zawiedziesz starego, dobrego tatki. Ehe, przepraszam, ale muszę zadbać o czyjąś cześć. A więc chcesz pomóc Summersom? To bardzo miłe. Dobra, co chcesz zrobić? A tak, brakuje nam tego, czym uczcimy pamięć naszego ojca. Obrazu? Serio? Myślałam, że piwa, wina. Ale obraz to okej też może być. Zamówiłem portret u obiecującego artysty z miasta Jorvik, który ma swoje studia gdzieś na placu Aiden. Nie mogę się zosta- nie mogę zostawić gospodarstwa, więc może ty znajdziesz tego malarza? Wiedziałem, że mogę na ciebie liczyć, <laughs> Astrid, więc tak musisz jechać do... Hej, czekaj, Bonnie, miło cię widzieć, co cię tu sprowadza? O, ale ma superaśnego kota! Ale czaderski. Co tam u was, dzieciaki? Umówiłam się ze znajomym na rozmowę wideo, pomyślałam, że przejdę tutaj poszukać ciszy i spokoju. Jasne, Bonnie, proszę bardzo, a co tam u twojego przyjaciela? Biedaczysko chyba ma problemy. Ciągle dostaje kwiaty i kondolencje dla kogoś, kto umarł, ale zupełnie nie wie, o co chodzi. Dziwna sprawa. To okropne. U nas zawsze jesteś mile widziana, więc możesz zostać, proszę bardzo. Dzięki, młody. Pójdę sobie tam. Do potem.
Bonnie jest super, nie? Dla mnie i mojego rodzeństwa jest prawie jak druga matka. Ale wracajmy do naszych spraw, Astrid. Musisz jechać na plac Aiden i znaleźć tego malarza. Nazywa się Rami. Oto ten od papugi. Dzięki za pomoc i do zobaczenia potem. Yy, tak szczerze to nie wiem, po co ta Bonnie tutaj przyszła. Yy, bo tak właściwie to tylko powiedziała dwa zdania i koniec. I ma dwa koty. No i jesteśmy już na placu Aiden. <laughs> Yy, przeraża mnie trochę tekstura tej podłogi, yy, bo jest tak totalnie spłaszczona i odklejona od, właściwie w sumie wszystko to jest odklejone i mega spłaszczone, ale dobra, nie przejmujmy się tym. Yy, tak, Rami to jest jednak ten od papuszki, dobrze powiedziałam. Yy, znaczy nie, dobra, jeszcze nie wiemy, czy to ten od papuszki, ale na dziewięćdziesiąt procent tak. I jednak dobrze powiedziałam. Port tego rolnika, yy, wysłałem go już kilka dni temu. Biedny Marley. Obraz powinien do niego dotrzeć już wczoraj. Miał go dostarczyć ten kurier. J B L. <laughs> Często przychodzi na kawę do centrum handlowego. Może go tam znajdziesz. Powodzenia. Serio? Teraz będziemy... Ej, pokaż to gościu, tą papugę. Papuga fajna. Yy, serio, teraz będziemy jechali do yy, centrum tego handlowego, szukać jakiegoś kuriera. Skąd on w ogóle wie, że on tam będzie? To jest tylko takie, eh, on tam często łazi. Ale dobra, zrobię tutaj po prostu cięcie i zobaczymy się już przy tym typku mu. A może on jest w kawiarni? Ej, bo zobaczcie, bo schody są pod kawiarnią. Odwrotnie. Tak, on był w kawiarni, ja go szukałam gdzieś indziej. O Jezu. Yy, to ważne? Właśnie miałem wypić w Jorbuxie trzecie duże mrożone macchiato z karmelem. Nie mogę teraz rozmawiać, jak to mówią, najpierw kawa, potem życie. Gościu, dawaj mi tą kawę. Yy, paczkę! Teraz szukasz J B, to ustaw się w kolejce. Czekam tu już od prawie godziny, żeby skończył swoją kawę. Boże, jaki fancy rudy. Mogę zadać ci pytanie? Moja koleżanka Sunshine Joy Tree robi ankietę dotyczącą mieszkańców Jorviku. Chcę się dowiedzieć, co ich pobudza do działania i dlaczego kochają tę wyspę. Ankieta nosi nazwę Serce Jorviku. Sunshine mówi, że mieszkańcy wyspy są połączeni jakimś magicznym darem. Jak dla mnie to świetny sposób, żeby poznać ludzi, z którymi normalnie się nie rozmawiam. E, no to dlaczego kochasz Jorvik? Co cię tu trzyma, Astrid? A skąd ty wiesz, jak ja mam na imię? Czy byłby Jorvik, czym byłby Jorvik bez koni? Ja się ich bardzo boję, ale więź, jaką mieszkańcy wyspy mają ze swoimi wierzchowcami, jest naprawdę niesamowita. Kto wie, może pewnego dnia proszę cię, poproszę cię o pomoc i przezwyciężę mój strach przed tymi ogromnymi, prychającymi bestiami. A może nie. Ej, ma pomalowane paznokcie, widzicie to? Też go słyszysz?
Co to było? Ej, to był James mi się pokazał na chwilę. Dzięki za twój czas i cenne uwagi, Astrid. O, J B. Chyba w końcu wypił tę swoją cieniutką kawusię. Proszę, możesz z nim porozmawiać przede mną. Potraktuj to jako podziękowanie za twój poświęcony czas na ankietę. Do zobaczenia i pamiętaj, spieszysz się gdzieś? Wezwij syn taksi. Dobra, wypiłem całą kawę. Teraz mogę zacząć dzień. Ach, jak ja uwielbiam tę kawę. Jakby to była częścią mnie, hehe. Dobra, więc o co chodzi? Obraz od Ramiego? Zostawiłem go w porcie, chyba już wypiję jeszcze jedną kawę. Aha. Pff, ale frajer. Nie dość, że nas yy, tego spławił, musieliśmy czekać, aż wypije kawę, to jeszcze nie... Jeszcze zostawił ten obraz w porcie i musimy się wracać. Okej, dobra, wiecie co, szczerze, to najpierw ja pojechałam do Fortu Pinta yy, i tam chciałam odebrać tą paczkę, ale jednak okazało się, że to będzie na Molo trzynaście. Yy, a tutaj pamiętam, były jakieś dziwne akcje w tym budynku, coś tam, jakiś labirynt, coś tam, coś tam. Yy, I tylko tyle też, tyle pamiętam z tej akcji i wiem, że ta lokacja też była jakaś useless. Yy, I pewnie nic się w tej kwestii przez najbliższy czas nie zmieni, ale jak na razie lecimy po paczuszkę z obrazem. Halo, szukasz może jakiegoś obrazu? Podążasz śladami J B, tak? Nie tylko ty, nie tylko ty. Słuchaj, jestem dość zajęty, więc pomogę ci tylko wtedy, jeśli ty pomożesz mi. Poszukam informacji na temat przesyłki, jeśli zajmiesz się etykietami kontenerów transportowych. What the fuck? Czemu ty, gościu, pytasz, znaczy prosisz dziewczynkę jakąś tam siedemnastoletnią o przesyłki tajne? Grozi wybuchem. Super. Egzotyczne owoce. Schłodzone. Świetnie ci to idzie. Może zastanów się nad pracą, nad karierą kierownika portu? O, chyba znalazłem to, czego szukasz. Twoja przesyłka jest na poczcie Srebrnej Polany. Mają jakiś Derek. Odszukaj go, a może znajdziesz i swoją paczkę. Powodzenia. Aha. Przecież to miało być w porcie, a nie w jakimś kurde, u jakiegoś Dereka. No ale dobra, zrobimy tutaj szybkie cięcie i spotkamy się już u tego typka. No i już się zbliżamy do Dereka, tak szczerze to w ogóle nawet nie wiem, jak ten chłop wygląda. Czy to jest jakiś nowy wprowadzony N P C, czy ja powinnam go kojarzyć? E, bo tak szczerze to nawet nie wiem, jak on wygląda. O! Derek jest od poczty, okej. O, hej Astrid, szukasz może ogromnego obrazu kogoś, kto wygląda jak Summers? Tak. Dokładnie. Ej, patrzcie, to nawet ma znaczek taki jak Poczta Polska trochę. Na pewno dasz sobie z tym radę. Trochę trudno go chwycić. No ale jest z tobą Candy Girl. Razem na pewno dacie sobie poradzicie.
O, okej, dobra, mam to na plecach. Mogę jechać szybko? Mogę, no to żaden problem. Myślałam, że będziemy mieli jakieś spowolnienie albo coś w ten deseń. No ale jak spowolnienie nie ma, no to co? No to ja, żaden problem w przewiezieniu takiego obrazu. Zobaczymy tylko, co Marley na niego powie. <laughs> Żeby się nie zaraz nie okazało, że jest jakiś krzywy albo coś w ten sposób, że Rami go zepsuł. Mm. Oj. Obraz? Masz go, Astrid. Świetna robota. Candy Girl, nie musicie już go dźwigać. Zaraz go zabiorę i postawię w odpowiednim miejscu. Wow, ktoś ma tego konia druidzkiego. I ten ktoś mi właśnie zniknął. W samą porę, poznaj moją rodzinkę. Zostaniesz z nami na uroczystości, Astrid? Oczywiście. Witajcie, bracia i Courtney. Pff, masz obraz? Cieszę się, że w końcu uczcimy tatę. Dacie wiarę, że nie ma go z nami już pięć lat? Chlip, chlip. Bracie, nie ma go już osiem lat. Co wy cymbały bredzicie? Tata żyje, widziałam go w zeszłym tygodniu. O, ta jest dopiero odklejona. Roni, zaczekasz chwilę? Muszę posłuchać tego, co tu się dzieje. Czekajcie, musimy odpakować obraz. Gotowi? To do dzieła. Ło, ale Pyrolandia. Tacie by się spodobały, prawda? Wykapany on. Tak, świetny obraz. Podobają mi się te ziemniaki. Fajny dodatek, Marley. Świetny jest ten obraz. Zebraliśmy się tutaj, by uczcić pamięć wspaniałego ojca. Najlepszego. Eee, o rany. W zeszłym roku straciliśmy naszego ukochanego tatę, człowieka legendę, Roniego Boba Sommersa. Przestań gadać wszystkim, że nie żyje! Czasem wciąż słyszę jego głos. Niesie się na polach ziemniaków, mówiąc nam, jak bardzo za nami tęskni. Yy, wiesz co, Roni? Zaraz do ciebie oddzwonię. Tu coś się dziwnego dzieje. Niezła mowa, Marley. Prawie się popłakałem. Prawie. Dzięki, że przyszliście, bracia i siostro. Wspaniale móc z wami upamiętnić tatę. Mam nadzieję, że niedługo znów wpadniecie. Ale nie za szybko, Courtney. Pff. To spotkanie byłoby idealne, gdyby był tutaj nasz brat Harley. To ile was jest? What the fuck? Myślałam, że was to już wszystko. Nie rozmawiałem z nich od trzech tygodni. Od trzech tygodni? Ja nie mam od nich żadnych wieści od kilku lat. Harley? Kim jest Harley? Ech, znowu to samo. Ej, oni mają jakieś rozdwojenie jaźni. Słuchajcie, czy mogę coś powiedzieć, zanim ta uroczystość dobiegnie końca? Chodzi o waszego tatę. Jezu, ten stary na pewno żyje. Jezu, ile ich jest, ale czady.
Oczywiście, Bonnie, najpierw muszę ci podziękować, Astrid. Ja chcę ci coś dać w ramach podziękowania za twoją pomoc. Możesz czuć się częścią rodziny Summersów. Tatko byłby dumny, gdyby mógł to zobaczyć. O, czy on mi dał klubową koszulkę tej rodziny? Więc jeśli chodzi o waszego ojca, muszę wam coś wyjaśnić. To prawda, że wasz tata nie żyje. Że co? Widzicie? Czekaj, co? A, że żyje, a nie, że nie żyje, ale zepsułam. Widzicie? Próbowałam wam powiedzieć. Co? Teraz już nic nie rozumiem. Tak, wiem. Dzień jest zbyt krótki, żeby wam to wyjaśnić, więc po prostu musicie wiedzieć, że stary Ronnie Bob żyje i ma się dobrze. Tak czy siak, obraz na pewno mu się spodoba. Ale jak? Pamiętam jego pogrzeb, jakby to było wczoraj. Brać, to było piętnaście lat temu. Ha, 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 no tak. Jak już powiedziałam, trudno to wyjaśnić. Jestem dobrą przyjaciółką waszego taty, dlatego trzeba wam wiedzieć, że czasami tylko jedna kopia kogoś to za mało i tutaj do gry wchodzą nauka, technologia i odrobina robotyki. Astrid, rozumiesz, o co mi chodzi? Bo to się po prostu rozumie. To nie ma nic wspólnego z twoją darkową przyszłość, przeszłością? Tak, zdecydowanie chodzi o Darka, ale nie tak głośno. Nie chcemy, żeby Summerowie byli jeszcze bardziej zmieszani. Właściwie to mogę ich trochę przeprogramować, żeby zapomnieli o tej rozmowie. To będzie nasza mała tajemnica, a oni dzięki temu będą szczęśliwi. Co? O czym ty? Hmm, nieważne. Cieszę się, że uczyliśmy, uczciliśmy naszego tatę. Kartni? Nie, Karnej, Kartni, chodźmy stąd. Tak, tak, było naprawdę miło. Ale ja też uciekam. Czołem. Co? To są roboty? Co? Rety, co za chaos informacyjny. Tatko nie umarł, ale ja mam coś dla ciebie. Podziękowanie. Wezmę cię za kogoś... Wezmę cię za kogoś od Summersów, jeśli będziesz w tym jeździć po Jorviku. Do zobaczenia. Pokaż to. <laughs> Ale czaderska. Jak taka farmerska, to prawdziwa. Sałata, cebula i ziemniaki. O, witaj Astrid. Jak najbardziej lubisz jeść ziemniaki? Gotowane, tłuczone czy w potrawce? Dlaczego pytam? Bo widzisz, dawno, dawno temu świętowaliśmy tak zwany festiwal kartofli. Jednak co na to ci ludzie małej wiary z miasteczka nie doceniali wielkości ziemniaka i postanowili całkowicie odwołać to święto. Co by na to powiedział mój tatko? Odszedł jedenaście lat temu, więc nie doczekał się dnia, w którym anulowano festiwal kartofli. Naprawdę miałem... Naprawdę myślałem, że to święto powróci. Mój brat, Barney, dostarczył całą potrzebną zieleninę, no ale jak widać na załączonym obrazku, festiwalu nie ma, a warzyw jest więcej niż jestem w stanie zjeść.
Mógłbym zrobić dobry gulasz, rzecz jasna, ale wtedy musiałbym zaprosić braci, czyli trzeba by było powiedzieć Courtney, a przecież każdy wie, że ona zjawia się tylko tutaj zdecydowanie zbyt często. Jezu, jaki nie lubi kobiet. Hej, może zrobimy ziemniaczane baterie? Będą zasilały te dziwne wynalazki Courtneya. Może nawet Big Bonnie znalazłaby dla nich jakieś zastosowanie. Chwila, to ty i Candy Girl lubicie wyścigi, prawda? Tak, zrobię tor z przeszkodami. Zaczynamy? To do dzieła. Ej, szczerze zastanawiam się, czy to jest kontynuacja tego, z tym, te, tego questu z tym obrazem? Bo chyba nie. Ale póki tu jest jakiś ten yy, wyścig, no to go zróbmy. Ale ja w ogóle nie rozumiem, o co chodzi. Czy... Co? Oni byli robotami, czy co? Bo ja nie skumałam trochę. Możecie dać mi znać w komentarzu, co wy myślicie, bo ja się chyba trochę odkleiłam. Nie wiem, co czytałam, naprawdę. No i teraz na przykład skończyliśmy ten quest z tym obrazem i czy to jest kontynuacja jego, czy, czy nie? Jakby w ogóle tego nie rozgraniczyli, wiesz, w żaden sposób. Tylko od razu się to włączyło, więc nie wiem, naprawdę. I czemu ta Bonnie programuje tych ludzi, co? To jest jakieś dziwne. O, jakiś rekord zrobiłam. Wow. To był chyba brązowy medal. Był jakiś taki podejrzanie pomarańczowy. Icha! A tata powtarzał, żebym nie bawił się jedzeniem. Nie mów nikomu, ale Barney przygotowuje zieleninę tak, że ta nigdy się nie psuje. Więc jeśli zechcesz jeszcze raz wystartować w tym wyścigu, wyciągnę warzywa i znów przygotuję dla ciebie tor. Okej, dobra, teraz to jest koniec. Dziwne. E, intryguje mnie tylko, czym ten drugi... Ej, tu jest... Buguje mi się tu kamera. Intryguje mnie tylko, czym ten drugi brat yy, pryska te warzywa, skoro może je ciągle wyciągać. Ale nieważne. Yy, tak jak mówię, dajcie mi znać w komentarzu, co myślicie o tym questie, o co dokładnie chodziło. Jeszcze zobaczę na mapę. Nie, nie ma tu już żadnych questów więcej od, w tej okolicy. Jakby miało być coś od Bonnie albo od tego braci Marleya, więc nie wiem, mam mieszane uczucia, nie do końca chyba coś zrozumiałam, ale tak to już bywa w Star Stable. Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie i do zobaczenia w następnych. Pa!